Rodziny, jak i dla Ciebie.
Marek Bravo Delta, Marek Bravo Delta.
Proszę Marek, Bravo Delta.
Dzień dobry, tutaj sto sześćdziesiąt jeden Bravo Delta osiem siedem sześć, operator Marek. Moje Q T H to są Gawrony, okolice Opoczna, centralna Polska. Raport dla Ciebie pięć siedem dziewięć, tak to chodziło pięknie cały czas. Yy, mikrofon do Ciebie.
No witam Marku, raport dla Ciebie pięć dziewięć pięć dziewięć, modulacja na piątkę, także też tutaj sto procent się odbieram.
Yy, ja nadaję tutaj z transceivera C R osiem dziewięćset, mikrofon Astatic, Sirius Master, antenka. Yy, dosyć nisko, bo jakieś pięć, pięć, pięć i pół metra nad ziemią. No i trochę wzmacniacz tutaj mi podbija na jakieś sześćdziesiąt, gdzieś koło tego watów. Yy, do Ciebie.
No ja tu nadaję z Anatona, Anaton cztery piąteczki. Mikrofon to ma antena Sigma B O, trzy krótkie przeciwwagi, trzy metry od ziemi.
Pogodę mamy raczej yy, nie za ciekawą, no ale się widzę, że trochę zaczyna przejaśniać. Wiatr był w nocy, taki wieczorem wczoraj wyskoczył, a teraz już jest, ale chłodno, tak w granicach trzech czterech stopni. No i pochmurno na razie. A słyszę, że u Was przestało wiać już, tak?
Tak już przestało wiać wczoraj, wczoraj w nocy już przestał wiatr wiać, także pogoda siedem osiem stopni na plusie, słońce świeci. Także tutaj tylko dwa, dwa dni tak poważnie powiało, a te, teraz to już się wszystko wypogodziło.
Yy, ale nie usłyszałem Twojego znaku, ale czy nie z Grześkiem przypadkiem rozmawiam?
Nie, nie, kolego, dwadzieścia sześć November Tango zero zero dziewięć, radio operator Grzegorz.
A, czyli jednak dobrze usłyszałem, <laughs> tak mi się wydawało właśnie. Yy, Grzegorzu, no także siedemdziesiąt trzy dla Ciebie i miłego dnia oczywiście.
Dziękuję, dziękuję również tam Marku, siedemdziesiąt trzy połączności i tam pozdrowienia dla Ciebie, jak i dla całej Twojej rodziny.
No dzięki również w drugą stronę.